Historia zaczyna się około 65 milionów lat temu w przestrzeni kosmicznej między Marsem a Jowiszem. Po zderzeniu dwóch planetoid wokół Słońca zaczęły krążyć ich fragmenty. W sierpniu 1994 roku jeden z nich spadł na Ziemię nieopodal Warszawy. Czym zasłużył sobie na miano najpiękniejszego meteorytu na świecie? Dlaczego zachwyca nie tylko geologów? W tym odcinku podcastu Państwowego Instytutu Geologicznego Geologia do ucha opowiemy o meteorycie Baszkówka, który znajduje się w Muzeum Geologicznym. Ja nazywam się Artur Baranowski, a moim gościem jest dr Cezary Krawczyński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym są meteoryty?
Meteoryty są generalnie skałami pochodzenia kosmicznego, które spadły na naszą planetę, to tak w skrócie. Natomiast najczęściej to, co spada na Ziemię, to są fragmenty ciał, które przywędrowały do nas z pasa planetoid, który znajduje się pomiędzy orbitą Marsa i Jowisza.
Jak określamy pochodzenie meteorytu? Skąd wiemy, że ten akurat to może być fragment Marsa, a tamten jakiejś innej planety?
Znaczy, to jest sprawa dosyć złożona, ale my dzięki tym badaniom zarówno kosmicznym, jak i też dzięki temu, że na przykład lądowaliśmy na Księżycu i teraz te łaziki marsjańskie też penetrują powierzchnię Marsa, no to coraz więcej wiemy o tym naszym Układzie Słonecznym, tak, że możemy badać też skład planet dzięki sondom kosmicznym wysyłanym, ale nie są to jedyne przesłanki. Najczęściej przeprowadza się badania izotopowe, na przykład badania izotopów tlenu i na tej podstawie można rozróżniać też meteoryty. Skały ziemskie układają się na linii tak zwanego na ziemskiej linii frakcjonowania tych izotopów tlenu. I te skały, które odbiegają właśnie od tej linii, to wiemy, że one są raczej pochodzenia pozaziemskiego, tak? Chociaż niektóre obiekty, na przykład meteoryty pochodzące z Księżyca, bo takie to jest rzadki typ meteorytu, bo najpierw coś musi uderzyć w Księżyc, wzbić materię w przestrzeń kosmiczną i grawitacja Ziemi musi to ściągnąć na powierzchnię, no to te meteoryty księżycowe będą cechy wykazywały pod względem właśnie tej linii frakcjonowania, podobne jak skały ziemskie. Ale w przypadku innych meteorytów, na przykład chondrytów, Będzie to bardzo widoczne. Zresztą meteoryty też mają swoje takie charakterystyczne struktury, na przykład meteoryty żelazne. Dość łatwo rozpoznać niektóre ich typy, bo mają dość charakterystyczne struktury, na przykład takie struktury Thomsona-Widmanstättena, to są takie przeławicające się warstewki żelaza niklowego, dwóch minerałów kamacytu i tenitu, które tworzą bardzo charakterystyczny wzór, który uzyskujemy po przecięciu meteorytu żelaznego i nadtrawieniu jego tej przeciętej powierzchni w kwasie azotowym przez krótki czas i w dość rozcieńczonym kwasie azotowym wtedy te figury się pokazują. Wtedy wiemy, że na pewno jest to materia pochodzenia pozaziemskiego. No, są też takie typy meteorytów, na przykład żelaza kamiennych jak pallasyty, że one żadnych takich ziemskich odpowiedników nie mają. Tam po prostu to od razu widać, że jest to meteoryt. W przypadku meteorytów kamiennych niektórych, no jest to sprawa znacznie trudniejsza.
No sporo rodzajów, jak widać, jest meteorytów. Wśród tych meteorytów, które spadły na Ziemię, chyba najbardziej znanym jest meteoryt, który wywołał piąte, ostatnie, największe wymieranie, kiedy wyginęły dinozaury, skończyła się ich era. Czy to rzeczywiście był największy meteoryt, jaki uderzył w Ziemię?
To znaczy, no, był to duży obiekt, ale nie największy. Tak, on miał średnicę około 10 km. Krater uderzeniowy ma około 200 km szerokości, czyli jest to duża dziura w ziemi. Rzeczywiście spowodowała na globalną katastrofę, bo nie tylko wyginęły dinozaury wtedy, znacznie także dużo morskich zwierząt, począwszy od drobnoorganizmów planktonicznych po amonity, które też są charakterystyczne na przykład dla mezozoiku. Więc one także podzieliły wtedy los dinozaurów. Ziemia chyba największe zdarzenie w swojej historii zanotowała na samym początku. Czyli Ziemia utworzyła się, tak się szacuje, razem z Układem Słonecznym, tak około 4 miliardów 567 milionów lat temu. To tak się obecnie szacuje ten wiek. To się oczywiście może troszeczkę zmienić, ale pewnie już nie za wiele. W każdym razie niedługo po narodzinach, tak około 30 paru, 40 milionów lat, po tym jak ta młoda Ziemia się uformowała już w tą kulę, Panowały na pewno warunki gorące, niesprzyjające nawet do tworzenia się skorupy ziemskiej wtedy, tylko takie, można powiedzieć, morze magmy. No i na tym młodym etapie Ziemia przeżyła prawdopodobnie zderzenie z planetą wielkości Marsa. Tak? Czyli to był zdecydowanie największy obiekt, z którym weszła w kolizję. Jest taka teoria właśnie, która też mówi o narodzinach Księżyca naszego właśnie, że z tego zderzenia z tą planetą, która utworzyła się na tej samej orbicie co Ziemia, ale na skutek oddziaływania grawitacji ziemskiej w końcu doszło do kolizji. Część tej masy tamtej planety zwiększyła masę Ziemi, a z części tego materiału, z części jakby płaszcza Ziemi utworzył się Księżyc, tak, który towarzyszy nam do dzisiaj. No i jeszcze śladem prawdopodobnie po tej kolizji jest to, że mamy pory roku. Dlatego, że oś ziemska jest nachylona tak mniej więcej 66,5 stopnia do płaszczyzny orbity wokół Słońca, czyli to może być także ślad po tamtej właśnie kolizji na wczesnym etapie dziejów Ziemi.
A czy na Polskę spadały meteoryty, czy mieliśmy może jakiś spektakularny egzemplarz, który uderzył w Ziemię na terenie naszego kraju?
Mieliśmy, no właśnie, no Polska akurat ma to szczęście, że rzeczywiście takie spektakularne zjawiska miały miejsce. Chyba największy zaobserwowany deszcz meteorytów w czasach historycznych spadł w okolicach Pułtuska w 1868 roku. Wtedy w styczniu spadło, jak się szacuje, między 100 a 200 tysięcy meteorytów na obszar tak około 27 km kwadratowych. No więc to było zjawisko, które było widoczne nad Warszawą, wprawiło mieszkańców w przerażenie, dlatego że myśleli, że wielki pożar się rozpoczął. No, po 3 dniach od tego wydarzenia do Warszawy zaczęły spływać informacje, <clears throat> co to tak naprawdę było. Ale nie jest to też jedyny taki deszcz meteorytów. Taki deszcz miał miejsce też w 1935 roku, tuż przed wojną. W okolicach Łowicza także spadł, znaczy wleciał w atmosferę bolid, który się rozpadł, tylko że miał to znacznie mniejszy zasięg niż w przypadku tego meteorytu pułtuskiego. Niemniej jednak te meteoryty łowickie są ciekawe, jest to przykład dosyć rzadkich meteorytów mezosyderytów. No i oczywiście tutaj nasz skarb, który Mamy i prezentujemy go na wystawie w Muzeum Geologicznym, czyli meteoryt Baszkówka, który spadł w 1994 roku, stosunkowo niedawno. W tym roku będzie 30-lecie spadku tego meteorytu. No jest to o tyle ciekawy meteoryt, że spadł niedaleko Warszawy, tak? Około 23 km od Pałacu Kultury, tak w prostej linii, licząc na południe od Warszawy, tam w rejonie Piaseczna, Głoskowa, tam jest właśnie wieś Baszkówka i tam w taki ciepłe popołudnie sierpniowe spadł ten meteoryt właśnie na zaorane pole.
Powiedzmy o nim coś więcej. Czy wiemy, z jaką prędkością mógł spadać, jaki był duży na początku i jak to się stało, że jest teraz prezentowany w Muzeum Geologicznym?
Tak, to jest też dosyć złożona historia, dlatego że no meteoryty generalnie wchodząc w atmosferę ziemską, no, lecą z dużą prędkością. Tak? To są prędkości tak pomiędzy 70 km na sekundę, a tak 11 km na sekundę. No i zaczynają hamować. I w przypadku tego meteorytu Baszkówka no nie było to zarejestrowana ta prędkość, więc tutaj już nam umyka trochę informacji. Prawdopodobnie, znaczy meteoryt ten ważył 15,5 kg, jak spadł. Być może ważył nawet kilkaset kilogramów, tak około, nie wiem, 200-300 kg, wchodząc w tą atmosferę i został nam taki, można powiedzieć, ogryzek, który doleciał do Ziemi. No i on już na tyle wytracił energię, że wbił się na 25 centymetrów w pole, więc też to mogło go zamortyzować, że on się nam nie rozpadł na kawałki. Dzięki temu możemy prezentować teraz chyba najpiękniejszy, może jeden z najpiękniejszych nawet na świecie meteorytów orientowanych. Powiem pokrótce, czym jest taki meteoryt orientowany. Jest to taki meteoryt, który wchodząc w atmosferę nie koziołkuje, nie obraca się, tylko cały czas skierowany jest w jedną stronę. Można to porównać z kapsułą astronautów powracających na przykład z misji Apollo, która też ma te właśnie struktury, te takie chroniące tą kabinę przed spaleniem właśnie z jednej strony i on cały czas leci w jedną stronę. W przypadku meteorytu Baszkówka też tak było i te struktury obtopieniowe od takiego wierzchołka się rozciągają takimi stróżkami stopionej materii. Natomiast z tyłu mamy taką ciemną skorupę w postaci takiej gąbczastej struktury, która powstawała w warunkach podciśnienia, czyli z przodu meteorytu mieliśmy duże ciśnienie, nagrzewanie się tej powierzchni do tam 10 tysięcy stopni, załóżmy. No a z tyłu także było na pewno gorąco, ale już panowało tam podciśnienie, czyli ta skała tak nam odparowywała się, pieniła trochę, stąd ta tylna część meteorytu jest gąbczasta. Natomiast przednia część jest pokryta tak zwanymi regmagliptami, czyli właśnie taką stopioną powierzchnią układającą się w takie stróżki. Właśnie to jest piękne właśnie w tym meteorycie, że to widać od razu gołym okiem.
A wiemy, z czego jest zbudowany i skąd pochodzi?
Znaczy jest to też dość ciekawy typ meteorytu. Znaczy jest to chondryt zwyczajny, ale chondryty zwyczajne wcale nie są takie zwyczajne, <laughs> jak nazwa wskazuje. Zwyczajne są dlatego, że jest to najczęściej spadający typ meteorytów na Ziemię, ale w swojej strukturze one mają zapis tej najwcześniejszej historii Układu Słonecznego, czyli zbudowane są z chondr, to są takie kuleczki, można powiedzieć, takiego stopionego szkliwa o składzie plagioklazów, w których tkwią kryształy najczęściej piroksenów i oliwinów. I są to takie, można powiedzieć, najwcześniejsze cząsteczki, takie, które utworzyły się w tej mgławicy protosłonecznej, w tym dysku takim protoplanetarnym i one się zachowały też w tym meteorycie, dlatego że one jak tworzyły większe ciała, takie nawet jak jakieś planetoidy, to były na tyle małe, że nie uległy dyferencjacji, czyli zróżnicowaniu magm. Wtedy podczas takiego procesu dyferencjacji te magmy ulegają, stopiona skała ulega takiemu odmieszaniu i cięższe jakby pierwiastki idą do jądra takiej planetoidy. Natomiast w zewnętrznej tej strefie lżejsze pierwiastki się gromadzą. Natomiast w przypadku chondrytów są zachowane właśnie te pierwotna ta struktura z tymi chondrami. Dlatego one są takie ciekawe.
A gdyby nie było atmosfery na Ziemi, ten meteoryt spadałby z prędkością niezmniejszającą się z każdym kilometrem z bliżej powierzchni Ziemi, to jakie przypuszczalne szkody by poczynił?
Znaczy trudno mi na temat szkód mówić, ale na pewno byłyby większe, tak? Spadłby po prostu większy obiekt To już jest pierwsza sprawa i z większą prędkością, czyli na pewno, znaczy analogię mamy, możemy to obserwować na Księżycu. Jak wygląda powierzchnia Księżyca, a jak wygląda powierzchnia Ziemi. No, Księżyc jest cały pokryty kraterami uderzeniowymi o bardzo dużych rozmiarach, właśnie przez to, że ma no, taką szczątkową atmosferę, która go nie chroni, no i jest też, no właśnie jest dużo mniejszy i tam z prędkością uderzają w zasadzie niewyhamowane meteoryty, więc stąd tak to na Księżycu wygląda, a na Ziemi trochę inaczej. Na nasze szczęście. <laughs>
Tak, wspominał Pan o tych rojach meteorytów. A czy Polska jest takim miejscem, w którym rzeczywiście tych meteorytów spada dużo?
Nie, to jest znaczy to jest statystyka czysta. Znaczy, jakbyśmy się cofnęli, to ja myślę, że to na całym świecie będzie to wyglądało podobnie.
Czy nie mam się czego obawiać?
Raczej nie. <laughs>
Dziękuję za rozmowę.
No, dziękuję.
Wysłuchaliście podcastu z serii Geologia do ucha. Dołączcie go do ulubionych w swojej aplikacji i nie przegapcie kolejnych odcinków. Do usłyszenia!